Cześć! Dzisiejszy materiał będzie prezentacją pomp hydroforowych M H I polskiej firmy Omnigena. Jesteście zainteresowani? Serdecznie zapraszam. Pompy M H I Omnigena występują w kilku modelach, które różnią się od siebie mocą silnika, parametrami oraz wykonaniem. Na przykład modele M H I Inox wytworzone są z wykorzystaniem odpornej stali nierdzewnej inox. Pompy M H I są pompami wielostopniowymi, co oznacza, że posiadają kilka wirników. Wykonane są ze stali nierdzewnej lub norylu. Gwarantuje to efektywną pracę i długą żywotność urządzenia. W pompach zastosowano energooszczędne silniki chłodzone powietrzem, dlatego muszą być one zainstalowane w przewiewnych miejscach. Silniki zasilane są prądem dwieście trzydzieści lub czterysta woltów. Wyposażone są dodatkowo w zabezpieczenie termiczne, które chroni pompy przed przegrzaniem. Najmocniejsze silniki pomp M H I osiągają moc dwa przecinek dwa kilowata, co przekłada się na wydajność stu sześćdziesięciu litrów na minutę oraz wysokość podnoszenia do pięćdziesięciu ośmiu metrów. Pompy M H I Omnigena wykorzystywane są w instalacjach wodociągowych i hydroforowych w domach, rolnictwie, ogrodnictwie czy różnych przedsiębiorstwach. W połączeniu ze zbiornikami hydroforowymi tworzą bardzo wydajne zestawy. Pozostałymi zaletami pomp M H I są ich niewielkie wymiary, niska waga, cicha praca oraz zdolność do samozasysania. Pompy hydroforowe M H I to idealne urządzenia dla osób szukających sprawdzonego rozwiązania w rozsądnej cenie. Zapraszamy na naszą stronę w w w kropka sklep myślnik watermark kropka p l, gdzie przygotowaliśmy szeroką ofertę modeli M H I.